Cześć, nazywam się Tomasz Jefimow, jestem prezesem Stowarzyszenia Branży Wykończeniowej, założycielem i głównym administratorem grupy facebookowej Glazurnik Moje Hobby. Jesteśmy na trzydniowych warsztatach, które są kontynuacją szkoleń DNA Glazurnika. Współpracujemy z firmą Integrum, dzięki której możecie na takich szkoleniach brać udział.
Dzień dobry, nazywam się Michał Bączkowski. W Stowarzyszeniu Branży Wykończeniowej pełnię funkcję instruktora praktycznej nauki zawodu. Na szkoleniach praktycznych skupiamy się na obróbce aplikacji, klejeniu płytek, ale nie tylko małego formatu, jak i również w przyszłości megaformatowych. Warsztaty skupiają glazurników na praktyce, na jak największym doświadczeniu i możliwości testowania materiałów budowlanych.
Dzień dobry, nazywam się Grzegorz Krzysztofik. Jestem przedstawicielem firmy Kubala. Wspieramy Stowarzyszenie Branży Wykończeniowej w projekcie DNA Glazurnika, w którym wykonawcy mogą wykorzystywać nasze narzędzia.
Dzień dobry, nazywam się Grzegorz Grzyb, jestem przedstawicielem firmy Lange Łukaszuk. Bierzemy udział w szkoleniu DNA Glazurnika 3. Nasza firma prezentuje urządzenia typu odkurzacze firmy Starmix oraz urządzenia akumulatorowe marki Scheppach. Prezentowaliśmy również produkty pomiarowe firmy Stabila.
Dzień dobry, nazywam się Tomasz Stępień, reprezentuję dział rozwoju produktów i wsparcia technicznego w firmie Sopro. Firma nasza współpracuje ze Stowarzyszeniem Branży Wykończeniowej w projekcie DNA 3, a więc warsztatów związanych z układaniem płytek. Dostarczamy na te warsztaty cały system produktów, począwszy od przygotowania podłoża przez hydroizolację, zaprawy klejowe i zaprawy do spoinowania, ale również służymy naszym doradztwem, podpowiadamy tutaj wykonawcom, jak stosować poszczególne elementy w poszczególnych zastosowaniach i kibicujemy stowarzyszeniu w dalszych szkoleniach DNA.
Krzysztof Kulik, Grupa Tubądzin. Jesteśmy na szkoleniu DNA Glazurnika. Wspieramy działalność grupy Glazurnik Moje Hobby, Stowarzyszenia Branży Wykończeniowej, a także projekt DNA Glazurnika od samego początku. Dostarczamy płytki w mniejszych, jak i w większych formatach do szkoleń. Życzymy, aby projekt dalej się rozwijał w takim tempie jak teraz.
Witam, nazywam się Maciej Szymański, reprezentuję markę Ultrament. Już po raz kolejny mamy przyjemność uczestniczenia w projekcie DNA Glazurnika, gdzie na części praktycznej wykonawcy mogą pracować na naszych produktach, głównie na płycie budowlanej i dodatkowo wspieramy ich naszym doświadczeniem i wiedzą.
Witam Państwa serdecznie, nazywam się Rafał Karbowy, reprezentuję firmę Enibo, która jest właścicielem marki Vertec, narzędzia dla glazurnika. Wspólnie z naszymi partnerami, Stowarzyszenie Branży Wykończeniowej, wspieramy tak wspaniały projekt jak DNA Glazurnika. Na tych szkoleniach każdy z uczestników może zapoznać się z ofertą naszych produktów, może je zobaczyć, ale przede wszystkim zastosować w praktyce.
Witamy Was wszystkich na długo oczekiwanym przez Was DNA 3. Dotarliście do tego momentu, przeszliście wszystkie etapy szkoleń, więc teraz jest ten najważniejszy, najważniejszy dla Was dzień, bo teraz my Wam nie będziemy podpowiadać, teraz Wy musicie pokazać, co wynieśliście ze szkoleń teoretycznych, tak? Czyli pokazać to w praktyce.
Cześć, nazywam się Michał, przyjechałem z Warszawy. Od wielu lat jestem wykonawcą, między innymi w glazurnictwie. Jestem uczestnikiem DNA Glazurnik 3. Wcześniej brałem też udział w szkoleniach DNA 1, 2 i Megaformat w teorii. DNA dało mi tak naprawdę dużo wiedzę, wymianę doświadczeń, poznanie nowych ludzi, kontakty, z czego jestem bardzo zadowolony. Dziękuję za wszystko, między innymi Michałowi i Tomkowi. Dzięki, pozdrawiam.
Cześć, nazywam się Krystian, przyjechałem z Anglii, jestem wykonawcą z wieloletnim doświadczeniem, jestem także uczestnikiem szkolenia DNA 3 glazurnicze. Te szkolenie przyniosło mi poznanie wielu, wielu wspaniałych ludzi, praktyka i doświadczenia.
Cześć, jestem Sylwia, przyjechałam z Bydgoszczy, jestem wykonawcą glazurnikiem. Przyjechałam na szkolenie DNA Glazurnika 3. Spotkałam się tutaj z mnóstwem wykonawców, z którymi mam okazję dzielić się swoją wiedzą, swoim doświadczeniem. Także polecam szkolenie z całego serca.